Warszawa. Osiedle Mokotów. Deszcz bębni o szyby eleganckiego apartamentu na dwudziestym piętrze. Kobieta stoi przy panoramicznym oknie, patrząc na miasto rozświetlone tysiącami świateł. Jej odbicie w szkle zdradza zimne, zdeterminowane oczy. W dłoni trzyma kartkę, wydruk z gazety sprzed trzech lat. Nagłówek krzyczy: architektka Alicja Kowalska oskarżona o malwersację. Kariera w gruzach. Alicja składa kartkę i chowa ją do szuflady, gdzie leżą dziesiątki innych. Dowody, dokumenty, nagrania. Trzy lata przygotowań. Trzy lata odbudowywania siebie po tym, jak Marcin Zawadzki, jej były partner biznesowy i kochanek, zniszczył jej życie jednym cynicznym ruchem. Złamię cię, powiedział wtedy, stojąc w sali sądowej z pobłażliwym uśmiechem. I złamał, ale nie przewidział jednego. Ludzie, którzy naprawdę się złamią, albo znikają na zawsze, albo wracają jako zupełnie inna wersja siebie. Silniejsza, bezwzględniejsza, gotowa na wszystko. Dzisiaj Alicja nie jest już zrozpaczoną kobietą. Jest architektem swojej zemsty i fundament już stoi. Hej! Jeśli podobają ci się takie historie o sile, odwecie i niesamowitych zwrotach akcji, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Czekają cię emocje, których nie zapomnisz. A w komentarzach napisz, czy wierzysz, że zemsta może być słodka. Trzy lata wcześniej Alicja Kowalska była na szczycie. Jej pracownia architektoniczna Kowalska Design zdobywała prestiżowe kontrakty w całej Polsce. Projekt rewitalizacji Starego Browaru w Poznaniu przyniósł jej nominację do Nagrody Architektonicznej Roku. Miała trzydzieści dwa lata, apartament w centrum Warszawy, konto bankowe pełne zer i mężczyznę, którego kochała, Marcina Zawadzkiego. Marcin był wspólnikiem w jej firmie. Poznali się na Politechnice Warszawskiej. Ona studiowała architekturę, on zarządzanie projektami. Było między nimi coś elektryzującego od pierwszego spotkania. Marcin miał sposób mówienia, który sprawiał, że czułaś się najważniejszą osobą na świecie. Miał ciemne oczy, w których widziałaś przyszłość, i uśmiech, który obiecywał, że ta przyszłość będzie wspaniała. Razem stworzymy imperium, powiedział kiedyś, leżąc obok niej w łóżku, głaszcząc jej włosy. Ty projektujesz piękno, ja znajduję pieniądze. Idealny team. I przez pięć lat tak było. Firma rosła. Zatrudnili dwadzieścia osób. Otworzyli oddział w Krakowie. Alicja zajmowała się projektem, Marcin finansami i kontaktami z klientami. Ufała mu bezgranicznie. Kochała go jeszcze bardziej. Ale zaufanie w biznesie to broń obosieczna. Pierwszym sygnałem, że coś jest nie tak, był telefon z banku. Pani Kowalska, dzwonimy w sprawie przelewu na konto w Liechtensteinie. Kwota półtora miliona złotych. Jaki przelew? Ja nic nie autoryzowałam, przerwała Alicja, czując, jak serce zaczyna bić szybciej. Ma pani pełnomocnictwo wraz z panem Zawadzkim.
Przelew został wykonany wczoraj wieczorem. Półtora miliona złotych. Pieniądze z zaliczki za projekt centrum handlowego w Gdańsku. Alicja natychmiast zadzwoniła do Marcina. Marcin, co to za przelew do Liechtensteinu? Słucham. Jakie Liechtenstein? Jego głos brzmiał zaskoczony, niemal urażony. Alicja, o czym ty mówisz? Bank mówi, że przelałeś półtora miliona. To jakaś pomyłka. Zaraz to sprawdzę i oddzwonię. Nie oddzwonił. Następnego dnia zniknął. Telefon wyłączony. W jego biurze puste szuflady. Sekretarka powiedziała, że wziął urlop i wyjechał za granicę na ważne spotkanie biznesowe. Alicja zaczęła kopać głębiej. To, co odkryła, pozbawiło ją tchu. Marcin przez ostatnie dwa lata systematycznie okradał firmę. Fałszywe faktury. Płatności dla nieistniejących podwykonawców. Przelewy na konta w rajach podatkowych. Łącznie zniknęło prawie pięć milionów złotych. A wszystkie dokumenty, wszystkie podpisy nosiły również jej parafkę. Jako współwłaścicielka i osoba z pełnomocnictwem była równie odpowiedzialna. Tydzień później przyszła policja. Oskarżenie o malwersację, pranie pieniędzy i oszustwa finansowe. Media rozszarpały ją na strzępy. Architektka oszustka, piękna twarz korupcji, kariera zbudowana na kłamstwie, krzyczały nagłówki. Klienci wycofali kontrakty. Pracownicy odeszli. Konto firmowe zablokowane przez prokuraturę. Alicja została sama z długami, oskarżeniami i zdruzgotanym sercem. Marcin pojawił się dopiero na rozprawie. Wszedł do sali sądowej w idealnie skrojonym garniturze, z adwokatem u boku. Wyglądał na wypoczętego, pewnego siebie. Gdy spojrzała mu w oczy, nie zobaczyła w nich ani krzty skruchy. Tylko zimną kalkulację. To wszystko było jej pomysłem, zeznał Marcin z kamienną twarzą. Ja tylko wykonywałem polecenia. Ma dokumenty podpisane przez nią. Ja byłem jedynie narzędziem. Sala zawrzała. Adwokat Alicji skoczył na nogi, protestując, ale Marcin kontynuował, spokojnie i metodycznie składając zeznania, które ją pogrążały. Przedstawił e-maile, prawdopodobnie sfałszowane, ale profesjonalnie. Pokazał nagrania rozmów wyrwanych z kontekstu. Wszystko wskazywało na nią jako główną sprawczynię. Po rozprawie, gdy wychodziła z sali z kajdankami na rękach, gdyż sędzia zarządził tymczasowy areszt, Marcin stanął jej na drodze. Pochylił się, jakby chciał powiedzieć coś poufnego. Złamię cię, wyszeptał z uśmiechem, który niegdyś kochała. I już to zrobiłem, Alicja. Byłaś zbyt naiwna, zbyt ufna. Ten świat nie wybacza słabości. Jego słowa wbiły się w nią jak nóż. Proces ciągnął się osiem miesięcy.
Ostatecznie dzięki prywatnej detektywce, którą najmowała jej matka, sprzedając rodzinny dom, udało się udowodnić część fałszerstw Marcina. Alicja wyszła na wolność, ale z wyrokiem w zawieszeniu i reputacją zrujnowaną bez szans na odbudowę. Marcin zaś otrzymał symboliczny wyrok. Rok w zawieszeniu. Jego adwokaci byli lepsi. Jego znajomości silniejsze. Świat biznesu szybko zapomniał o sprawie. Alicja straciła wszystko. Firmę, oszczędności życia, przyjaciół, wiarę w ludzi, ale nie straciła siebie. Pewnego zimowego wieczoru, siedząc w wynajętej kawalerce na Pradze, patrząc na puste ściany i jedząc tani makaron, podjęła decyzję. Nie będzie więcej płakać. Nie będzie się użalać nad sobą. Marcin Zawadzki zniszczył ją, bo była słaba, ufna, naiwna. Nigdy więcej. Następnego dnia Alicja kupiła notebook i zaczęła tworzyć plan. Nie miała pieniędzy, ale miała coś cenniejszego – inteligencję, determinację i pamięć fotograficzną, która zapamiętała każdy szczegół ich wspólnego życia. Każdego klienta, każdego kontaktu, każdego sekretu Marcina. A Marcin miał wiele sekretów. Rok później Alicja Kowalska przestała istnieć, przynajmniej w świecie, który ją znał. Zmieniła fryzurę z długich jasnych włosów na krótki, ciemny bob. Nosiła okulary zamiast soczewek. Zaczęła używać drugiego imienia matki, Anna. Zniknęła z mediów społecznościowych. Pracowała na dwa etaty, kelnerka w knajpce na Żoliborzu i nocna sprzątaczka w biurowcu na Mokotowie. Ale po nocach, w swojej małej kawalerce, była kimś zupełnie innym. Była łowczynią. Pierwsze miesiące poświęciła na obserwację. Śledziła Marcina z dystansu, ucząc się jego nowych nawyków, kontaktów, słabości. Odkryła, że przejął pełną kontrolę nad firmą. Teraz nazywała się Zawadzki Development i rozwijał się świetnie. Miał już nową partnerkę, Karolinę Nowak, młodą prawniczkę z dobrej rodziny. Piękną, inteligentną, idealną do pokazywania na biznesowych kolacjach. Alicja analizowała każdy jego ruch. Nauczyła się hakowania, online kursy, fora, godziny praktyki. Nie była ekspertką, ale była wystarczająco dobra, by włamać się do jego e-maili. Tam znalazła złoto. Marcin nie był czystym biznesmenem. Nigdy nie był. Zawadzki Development prało pieniądze dla ludzi, których nazwisk nie wypowiada się głośno. Rosyjscy inwestorzy. Firmy fasadowe zarejestrowane na Cyprze. Projekty deweloperskie, gdzie część mieszkań kupowało nieistniejące osoby, de facto pranie brudnych pieniędzy. Ale to nie wystarczyło. Alicja wiedziała, że samo zgłoszenie tego na policję nie pokona Marcina. On miał zbyt dobre kontakty.
Zbyt dobrych adwokatów. Potrzebowała czegoś więcej. Czegoś osobistego. Wtedy poznała Daniela. Daniel Kowalczyk był prokuratorem w warszawskiej prokuraturze okręgowej. trzydzieści osiem lat, rozwiedziony, dwójka dzieci. Spotkała go przez przypadek w kawiarni na Mokotowie, gdzie pracowała. Daniel był stałym bywalcem, zawsze zamówiona czarna kawa, zawsze te same miejsce przy oknie, zawsze pogrążony w dokumentach. Przepracowany. Zagadnęła pewnego dnia Alicja, stawiając przed nim kawę. Daniel podniósł wzrok. Wyglądał na zmęczonego. Można tak powiedzieć. Trudna sprawa. Coś ważnego. Korupcja, malwersacje, standardowe w tym mieście. Westchnął. Czasem mam wrażenie, że to walka z wiatrakami. Alicja uśmiechnęła się ze współczuciem. Wierzę, że są ludzie tacy jak pan. Walczący o sprawiedliwość. Daniel spojrzał na nią z zaciekawieniem. Zaczęli rozmawiać częściej. Krótkie wymiany zdań przy kawie zamieniły się w dłuższe rozmowy. Daniel był samotny. Rozstanie z żoną zostawiło ranę. Alicja, cóż, Alicja była bardzo dobrą słuchaczką. Nie manipulowała nim od razu. To byłoby zbyt oczywiste. Przez miesiące budowała zaufanie. Była przyjaciółką, powiernicą. Opowiadała mu o swoim trudnym rozwodzie, używając przerobionej wersji swojej historii, wystarczająco prawdziwej, by zabrzmiała autentycznie. Mój były mąż był skomplikowany, mówiła któregoś wieczoru, gdy Daniel zaprosił ją na spacer po Łazienkach. Wydawał się idealny. A potem okazało się, że cały czas mnie okłamywał. Ukradł pieniądze. Zniszczył mi życie. Daniel słuchał z uwagą. Złożyłaś doniesienie. Próbowałam. Ale on miał znajomości. Dobrych prawników. Nic z tego nie wyszło. To częste, przyznał Daniel z goryczą. System nie zawsze działa tak, jak powinien. Alicja skinęła głową i pozwoliła, by cisza wypełniła przestrzeń między nimi. Wiedziała, jak to działa. Zasiewała ziarno i czekała, aż kiełkuje. Trzy miesiące później ich relacja stała się bliższa. Nieromantyczna. Alicja była ostrożna, ale wystarczająco bliska, by Daniel traktował ją jak kogoś, komu można zaufać. I wtedy Alicja zaczęła drugi etap. Daniel, powiedziała pewnego wieczoru, siedząc w jego mieszkaniu. Muszę ci coś powiedzieć. Co się stało? Wiem, że to zaszaleńczo, ale pamiętasz, jak mówiłam ci o moim byłym mężu? Przestępcy, który uniknął kary. Tak. Niedawno odkryłam coś strasznego. On nadal to robi. Przerabia pieniądze. Ma powiązania z bardzo złymi ludźmi. Widziałam dokumenty. Daniel zmarszczył brwi. Skąd masz te dokumenty?
Znajoma, która pracuje w jego firmie. Zrobiła mi przysługę. Alicja wyciągnęła pendrive. Tutaj jest wszystko. Faktury, przelewy, nazwiska. Daniel, on robi rzeczy gorsze niż to, co mi zrobił. Daniel wziął pendrive, oglądając go w milczeniu. Alicja, to poważne. Jeśli to prawda, powinnaś zgłosić to oficjalnie. Próbowałam. W jej głosie pojawiła się kontrolowana desperacja. Nikt mnie nie słucha. Myślą, że to osobista vendetta. Daniel, ty jesteś jedyną osobą, która może coś z tym zrobić. Proszę, nie pozwól, żeby znów uszło mu to na sucho. Daniel patrzył na nią długo. Wiedziała, co się dzieje w jego głowie. Walka między procedurą a sprawiedliwością. Między zasadami a tym, co słuszne. Dam to komuś z odpowiedniego wydziału, powiedział w końcu. Ale nie mogę obiecać. To wystarczy, przerwała Alicja, dotykając jego dłoni. Dziękuję. Pierwszy cios został zadany. Śledztwo ruszyło po cichu. Alicja wiedziała, że to potrwa. Biurokracja, weryfikacja dowodów, ostrożność prokuratury. Ale miała czas. I miała więcej asów w rękawie. Następnym celem była Karolina Nowak, partnerka Marcina. Karolina była bystra. Zbyt bystra, by nie zauważyć pewnych spraw. Podczas jednego z śledzenia Alicja obserwowała ich w restauracji na Starym Mieście, zobaczyła coś interesującego. Karolina przeglądała dokumenty i jej twarz wyrażała coś pomiędzy zdziwieniem a niepokojem. Wyraźnie coś znalazła. Alicja postanowiła działać. Następnego dnia pojawiła się w kancelarii prawnej, gdzie pracowała Karolina. Przebranie było proste. Garnitur, profesjonalny makijaż, pewna postawa. Alicja wyglądała jak klientka. Szukam pani Karoliny Nowak, powiedziała do recepcjonistki. Ma pani umówione spotkanie. Proszę przekazać, że jestem z Fundacji Ochrony Praw Kobiet. Sprawa dotyczy pana Marcina Zawadzkiego. Minutę później Karolina wyszła z biura. Była wysoka, elegancka, z długimi ciemnymi włosami spiętymi w kok. Spojrzała na Alicję z mieszaniną ciekawości i podejrzliwości. Słucham panią. Może porozmawiamy na osobności. Alicja wskazała na małą salę konferencyjną. Karolina wahała się, ale ostatecznie zgodziła się. Gdy drzwi zamknęły się za nimi, Alicja przeszła od razu do rzeczy. Pracuje pani z Marcinem Zawadzkim od dwóch lat. Jest pani również jego partnerką. Kim pani jest? Kimś, kto chce pani pomóc. Alicja otworzyła teczkę i wyciągnęła dokumenty.
Czy te faktury wyglądają znajomo? Karolina spojrzała na papiery. Jej twarz zbladła. Skąd pani to ma? To nieważne. Ważne jest to, że Marcin Zawadzki prowadzi nielegalną działalność. Pranie pieniędzy, malwersacje, fałszowanie dokumentów. A pani, jako prawniczka firmy, może być pociągnięta do odpowiedzialności. To absurd. Ja nic nie wiem. Alicja przerwała łagodnie. Wiem, że pani nie wiedziała. Tak jak ja kiedyś nie wiedziałam. Karolina zmierzyła ją wzrokiem. Kim pani jest? Alicja Kowalska. Pierwsza ofiara Marcina Zawadzkiego. Cisza wypełniła pomieszczenie. Karolina znała to nazwisko. Wszyscy w branży je znali. Myślałam, że... Zaczęła Karolina. Że byłam przestępczynią. Tak, tak Marcin przedstawił sprawę. Alicja pochyliła się do przodu. Karolino, to samo zrobi pani, jeśli odkryją jego machinacje. Zrzuci wszystko na panią. Tak jak zrobił ze mną. Nie, on by nie. Naprawdę pani w to wierzy? Alicja wyciągnęła kolejny dokument. Proszę spojrzeć. To pełnomocnictwo. Marcin załatwił, że większość dokumentów firmowych ma również pani podpis. Czy przypomina pani sobie każdą rzecz, którą podpisywała w ciągu ostatnich miesięcy? Karolina drżącymi rękami przejrzała dokument. Jej twarz mówiła wszystko. O Boże! Jest jeszcze czas, powiedziała cicho Alicja. Może się pani uratować, ale musi pani zacząć współpracować ze mną. To był ryzykowny ruch. Karolina mogła pójść prosto do Marcina. Mogła zadzwonić na policję. Ale Alicja dobrze przeczytała jej charakter. Karolina była prawniczką. Wiedziała, jak działa system. I wiedziała, że Alicja ma rację. Co pani chce, żebym zrobiła? Zapytała w końcu Karolina. Chcę, żeby pani robiła dokładnie to, co robił pan dotychczas. Z jednym wyjątkiem. Będzie pani kopiować wszystkie dokumenty finansowe i przekazywać mi. Każdy e-mail, każdy kontrakt, każdy przelew. To może potrwać miesiące. Mam czas. Alicja uśmiechnęła się chłodno. Marcin nauczył mnie cierpliwości. Karolina skinęła głową. Alicja widziała w jej oczach coś więcej niż strach. Widziała gniew. Gniew kobiety, która zaczęła rozumieć, że została wykorzystana. Jest jeszcze jedno, dodała Alicja, wstając. Proszę zachować całkowitą dyskrecję. Marcin nie może się dowiedzieć o tym spotkaniu. Rozumiem. Gdy Alicja wychodziła z kancelarii, czuła przypływ adrenaliny.
Gra nabrała tempa. W następnych tygodniach Karolina dostarczała informacje. E-maile, dokumenty, nagrania rozmów z klientami. Każda porcja danych była jak kolejny gwóźdź w trumnie Marcina. Alicja przekazywała je Danielowi, który przekazywał je dalej, do zespołu śledczego. Ale to nie był koniec planu Alicji. Chciała czegoś więcej. Chciała, żeby Marcin poczuł dokładnie to, co ona poczuła trzy lata temu. Upokorzenie, zdradę, bezsilność. I wiedziała dokładnie, jak to zrobić. Marcin Zawadzki świętował. Jego firma właśnie wygrała przetarg na budowę luksusowego kompleksu mieszkaniowego na Wilanowie. Wartość projektu sto dwadzieścia milionów złotych. To był największy kontrakt w historii Zawadzki Development. Zorganizował przyjęcie w ekskluzywnym klubie w centrum Warszawy. Przyszli wszyscy – inwestorzy, politycy, architekci, media. Marcin w swoim żywiole, uśmiechnięty, pewny siebie, opowiadający anegdoty przy lampce drogiego szampana. Karolina stała u jego boku, uśmiechając się do gości. Ale jej uśmiech był sztuczny. W kieszeni miała telefon, który co chwilę wibrował, kolejne wiadomości od Alicji. Jest czas. Gotowa. Karolina dyskretnie napisała tak. W połowie przyjęcia światła nagle zgasły. Goście zamrukli zaskoczeni. Po chwili na ścianie pojawił się obraz z projektora. Nikt nie wiedział, kto go włączył. Na ekranie pojawiły się dokumenty. Faktur, przelewy, e-maile, nazwiska rosyjskich oligarchów, firmy fasadowe. Suma pranych pieniędzy dwadzieścia trzy miliony złotych. Sala zawrzała. Goście zaczęli szeptać. Niektórzy wyciągali telefony, robiąc zdjęcia ekranu. Marcin pobladł. Rzucił się do technika obsługującego sprzęt. Wyłącz to! Natychmiast! Ale zanim technik zdążył zareagować, obraz zmienił się. Teraz na ekranie pojawiło się nagranie wideo. Marcin w swoim biurze, rozmawiający z mężczyzną o słowiańskim akcencie. dwadzieścia procent prowizji, jak zwykle, mówił Marcin na nagraniu. Pieniądze idą przez Cypr. Nikt nie znajdzie połączenia. Dobra robota, Marcin. Pan jest bardzo, jak to się mówi, efektywny. Robię, co trzeba. W Polsce biznes wymaga elastyczności. Nagranie się skończyło. Marcin stał w środku sali, blady jak ściana. Wszyscy na niego patrzyli. Niektórzy z niedowierzaniem, inni z oburzeniem. Kilku inwestorów już wychodziło, rozmawiając gwałtownie przez telefony.
To fałszywka! Krzyknął Marcin. Ktoś to spreparował. Ale było za późno. Jedna z dziennikarek już streamowała wydarzenia na żywo. Media społecznościowe eksplodowały w ciągu minut. Wtedy Marcin zobaczył ją. Alicja stała przy wyjściu, ubrana w elegancką czarną sukienkę. Jej krótkie ciemne włosy były idealnie ułożone. Wyglądała inaczej niż trzy lata temu. Ostrzejsza, pewniejsza, silniejsza. Ich spojrzenia się spotkały. Marcin przeszedł przez salę, odpychając gości. Stanął przed nią, jego twarz wykrzywiona gniewem. Ty, wyszeptał. To ty to zrobiłaś. Alicja uśmiechnęła się chłodno. Złamię cię, powiedziałeś. Pamiętasz? Trzy lata temu. W sądzie. Zniszczyłem cię raz. Zrobię to znowu. Nie tym razem, Marcin. Alicja pochyliła się bliżej. Bo tym razem nie jestem naiwną dziewczyną, która ci ufa. Jestem kobietą, która nauczyła się grać w twoją grę. I gram lepiej. Marcin próbował coś powiedzieć, ale w tym momencie do klubu weszli policjanci. Daniel Kowalczyk prowadził ich osobiście. Marcin Zawadzki, zapytał Daniel oficjalnie. Jest pan zatrzymany pod zarzutem prania pieniędzy, malwersacji i oszustw finansowych. Marcin patrzył to na Daniela, to na Alicję. W jego oczach pojawiło się coś, czego nigdy wcześniej nie widziała. Strach. To nie koniec, warknął do Alicji, gdy policjanci zakładali mu kajdanki. Dla ciebie właśnie się skończył, odpowiedziała cicho. Gdy wyprowadzali Marcina, goście stali w milczeniu. Karolina podeszła do Alicji. Co teraz? Zapytała cicho. Teraz. Alicja spojrzała na nią. Teraz odbudowujemy nasze życia. Ty i ja. Karolina skinęła głową. W jej oczach była ulga. Media przez następne tygodnie nie mówiły o niczym innym. Marcin Zawadzki, dewelopera skazany za pranie pieniędzy. Imperium zbudowane na kłamstwie. Ofiara zemsty czy sprawiedliwość? Proces był szybki. Dowody przytłaczające. Marcin dostał osiem lat więzienia bez możliwości wcześniejszego zwolnienia. Jego firma zbankrutowała. Majątek skonfiskowany. Alicja. Alicja Kowalska powróciła. Nie jako zrujnowana architektka, ale jako kobieta, która przeszła przez piekło i wyszła silniejsza. Otrzymała oficjalne przeprosiny od prokuratury. Jej nazwisko zostało oczyszczone. I choć nie odzyskała swojej firmy, nie potrzebowała tego. Miała coś cenniejszego – siebie. Rok później Alicja stoi na budowie w centrum Warszawy. To jej nowy projekt, Centrum Rehabilitacji dla osób, które straciły wszystko i chcą zacząć od nowa. Fundacja finansowana częściowo z odszkodowania, które wygrała w sądzie przeciwko Marcinowi. Karolina jest jej prawniczką.
Daniel stał się bliskim przyjacielem, prawdziwym tym razem, bez manipulacji. Pewnego dnia dostaje list. Nadawca. Zakład karny w Płocku. Marcin Zawadzki. Alicja stoi przy swoim biurku z kopertą w dłoni. Przez długą chwilę się waha. Część jej chce wyrzucić list do kosza nieotwarty. Ale inna część, ta, która przetrwała piekło i stała się silniejsza, chce wiedzieć. Otwiera kopertę. Alicja. Nie oczekuje wybaczenia. Wiem, że go nie zasługuję. Przez ostatni rok miałem dużo czasu na myślenie. O tym, kim byłem. O tym, co zrobiłem. Powiedziałem kiedyś, że cię złamię. Myślałem, że siła to okrucieństwo. Że zwycięstwo to zdeptanie innych. Byłem idiotą. Ty byłaś słaba, gdy cię zniszczyłem. Ale wróciłaś silniejsza niż ja kiedykolwiek byłem. I to pokazało mi coś, czego nigdy nie rozumiałem. Prawdziwa siła nie polega na łamaniu innych. Polega na podnoszeniu się samemu. Nie proszę o przebaczenie. Proszę tylko, żebyś wiedziała, że żałuję. Głęboko i szczerze. Marcin. Alicja składa list i patrzy przez okno na Warszawę. Miasto, które ją złamało i pozwoliło się odbudować. Wie, że niektórzy powiedzieliby, że powinna odpowiedzieć. Wybaczyć. Zamknąć ten rozdział. Ale Alicja nauczyła się czegoś ważnego. Przebaczenie nie jest obowiązkowe. Czasem największą siłą jest po prostu iść dalej. Wkłada list do szuflady i wraca do pracy. Ma centrum do zbudowania. Ludzi do pomocy. Życie do przeżycia. Marcin Zawadzki już nie istnieje w jej świecie. Jest tylko cieniem przeszłości. Lekcją, która nauczyła ją, że można złamać się na kawałki i złożyć na nowo, mocniejszą, mądrzejszą, niezniszczalną. Złamię cię, powiedział. Złamał, ale nie przewidział, że ze złamanych kawałków może powstać coś piękniejszego, silniejszego, lepszego. I to była jej najsłodsza zemsta, być szczęśliwą pomimo wszystkiego. Dziękuję, że byłeś ze mną przez tę niesamowitą podróż. Jeśli ta historia poruszyła cię tak samo jak mnie podczas tworzenia, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Mam dla ciebie więcej takich emocjonalnych historii. A w komentarzach napisz, czy Alicja postąpiła słusznie. Czy zemsta może być sprawiedliwa? Czekam na twoją opinię.